Kilka godzin temu mój przyjaciel Wiesław Władyka ogłosił, że rezygnuje z występów w radiu TOK FM, co definitywnie zamyka projekt medialny pod nazwą Trzódka, piątkowa Trzódka. Zresztą zgodnie z naszymi ustaleniami z kolegami sprzed lat, że śmierć jednego z nas oznacza zakończenie projektu. Ponieważ projekt jest zamknięty, czas na podziękowania. Chciałem bardzo podziękować Jackowi Żakowskiemu, który nas przygarnął, mnie przygarnął do audycji, tolerował nas przez dwie dekady. Moim przyjaciołom Wiesławowi Władyce i Tomkowi Wołkowi, wszystkim, którzy w Radiu TOK FM przy tej audycji pracowali, samemu radiu, które nas przez dwie dekady gościło. Bardzo lubiłem te piątki, lubiłem spotykać się z kolegami, lubiłem kontaktować się właśnie za pośrednictwem radia ze słuchaczami. I tu może najważniejsze podziękowania dla Państwa, naszych wiernych słuchaczy. Przez lata dostawaliśmy, nawet teraz w ostatnim czasie, liczne, bardzo liczne dowody sympatii. Dziękuję bardzo. Jak to w życiu coś się kończy, coś się zaczyna. To, co najważniejsze, trwa. Trwa walka o demokratyczną, praworządną, normalną, europejską Polskę i tutaj nie odpuszczamy, wciąż jesteśmy na pokładzie. W poniedziałkowe poranki będę raczej słuchał muzyki poważnej, najchętniej w piątkowe poranki będę raczej słuchał muzyki poważnej, preludia Chopina w wykonaniu Rafała Blechacza, ewentualnie koncerty fortepianowe, najchętniej w wykonaniu Marty Argerich, Artura Rubinsteina albo laureata ostatniego konkursu chopinowskiego Bruce'a Liu. Państwu życzę powodzenia, wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję.